Piekło kobiet. Brzmi mocno, prawda? Ale czy na pewno na wyrost? W tej analizie przyjrzymy się, dlaczego kultura diet to coś znacznie więcej niż tylko, no wiecie, odchudzanie. To systemowa pułapka, w którą wpadają przede wszystkim kobiety. I ten cytat, on naprawdę trafia w samo sedno. Tu nie chodzi o trudność jakiejś jednej konkretnej diety. Mówimy o całym, powtarzalnym cyklu. O doświadczeniu cierpienia, ograniczeń, winy i poczucia porażki, które jest jakoś tak głęboko wpisane w nasze kulturowe doświadczenia. A to doskonale pokazuje, o co w tym wszystkim chodzi. Spójrzmy na dane, bo one mówią same za siebie. Aż 71% kobiet jako główny powód diety podaje chęć poprawy wyglądu, a u mężczyzn na pierwszym miejscu jest troskę o zdrowie. No i ta fundamentalna różnica w motywacji pokazuje, jak bardzo jest to kwestia płci. Okej, to jak przez to przejdziemy? Oto nasza mapa drogowa. Zaczniemy od zdefiniowania, czym właściwie jest to piekło dla kobiet. Potem przeanalizujemy pułapki, które czają się w umyśle i reakcje naszego ciała, a na koniec, co najważniejsze, poszukamy dróg do wolności.
No to zaczynamy. Część pierwsza. Piekło dla kobiet. Tutaj skupimy się na twardych liczbach, które kryją się za tą całą nierównością.
I żeby była jasność, nie mówimy tu tylko o gorszym nastroju czy złym samopoczuciu. To są twarde dane. Szacuje się, że zaburzenia odżywiania dotykają 8,6% kobiet. To ponad dwa razy częściej niż mężczyzn. Ta presja ma więc realne, bardzo poważne, kliniczne konsekwencje.
Zatem dochodzimy do absolutnie kluczowego wniosku. Kultura diet nie jest rozwiązaniem problemu wagi. Ona jest centralnym elementem samego problemu. I to, wiecie, całkowicie zmienia perspektywę. Pozwala nam zrozumieć, dlaczego te wszystkie diety tak często po prostu nie działają.
Dobrze, to teraz zanurzmy się głębiej. Część druga. Pułapka w umyśle. Zobaczmy, jak to się dzieje, że sam akt bycia na diecie właściwie tworzy obsesję. U samych podstaw tej pułapki leży coś, co nazywa się myśleniem dychotomicznym. Inaczej? Myślenie w stylu wszystko albo nic. Dieta programuje nas, by patrzeć na jedzenie w czerni i bieli. Sałata jest dobra, a ciastko złe. Nie ma tu absolutnie żadnego miejsca na szarości, na elastyczność czy na jakikolwiek kontekst.
No i to niestety jest prosta droga do błędnego koła porażki. Wyobraźmy to sobie. Ustalamy sobie jakąś sztywną zasadę, na przykład zero słodyczy. Potem zdarza się drobne potknięcie, zjemy jedno ciastko. W tym systemie wszystko albo nic to jest natychmiast postrzegane jako całkowita porażka. A to z kolei prowadzi do myśli, a skoro i tak wszystko zepsułam, to mogę zjeść całą resztę. Brzmi znajomo?
I tu jest ten paradoks. Im bardziej sobie czegoś zabraniamy, tym bardziej o tym myślimy i tego pragniemy. Dlaczego tak się dzieje? Cóż, z trzech głównych powodów. Po pierwsze, ciągłe odmawianie sobie czegoś po prostu wyczerpuje naszą siłę woli, naszą energię mentalną. Po drugie, organizm wchodzi w tryb przetrwania i wyostrza zmysły na jedzenie. A po trzecie, działa to ten klasyczny, stary jak świat efekt zakazanego owocu.
Ale to nie wszystko. Pułapka nie jest tylko w naszej głowie. Przechodzimy do części trzeciej. Bunt ciała. Bo nasze ciało, ono dosłownie fizycznie walczy z tymi wszystkimi restrykcjami, które mu narzucamy.
Można to nazwać, i to jest świetne określenie, metaboliczną zemstą. Ten znany wszystkim efekt jojo to nie jest porażka silnej woli. To jest inteligentna, przemyślana adaptacja naszego organizmu, który po prostu broni się przed czymś, co postrzega jako okres głodu.
No dobrze, ale jak dokładnie ciało walczy? Po pierwsze, metabolizm zwalnia, żeby oszczędzać cenną energię. Po drugie, tracimy masę mięśniową, co jeszcze bardziej obniża spalanie kalorii. A gdy dieta się kończy, organizm z nawiązką magazynuje tłuszcz, żeby przygotować się na kolejny okres głodu. A do tego wszystkiego dochodzi jeszcze destabilizacja kluczowych hormonów.
A teraz chyba największa ironia w tym wszystkim. Jaki jest cel diety? Oczywiście stracić tłuszcz. A co się dzieje w rzeczywistości? Sam stres związany z byciem na diecie podnosi poziom kortyzolu, a to jest hormon, który, uwaga, promuje magazynowanie tłuszczu, szczególnie w okolicach brzucha. Więc sama dieta może powodować efekt odwrotny do zamierzonego.
Okej, mówiliśmy o umyśle, o ciele, ale problem jest szerszy. Czas na część czwartą. Więzienie wizerunku. Bo to wszystko nie dzieje się w próżni, tylko w konkretnym systemie społecznym, który tę presję podtrzymuje.
I tutaj pojawia się kluczowe pojęcie – samouprzedmiotowienie. Co to takiego? To jest proces, w którym pod wpływem tej ciągłej, zewnętrznej oceny osoba zaczyna postrzegać własne ciało nie jako narzędzie do życia, do działania, ale jako obiekt. Obiekt, który trzeba nieustannie obserwować, oceniać i oczywiście poprawiać. Krytyka feministyczna idzie tu o krok dalej, stawiając bardzo mocną tezę. Argumentuje, że cały ten dyskurs dietetyczny zmusza kobiety do nieustannej koncentracji na ciele. To podważa ich samoocenę i, co bardzo ważne, zawęża ich życiowe aspiracje, bo kobieta, która całą swoją energię wkłada w walkę z ciałem, nie przeznaczy jej na rozwój kariery, pasji czy aktywności społeczną.
A co ciekawe, ta stara pułapka ma teraz nową, modną nazwę. Kiedyś mieliśmy po prostu kulturę diet, dziś mamy kulturę wellness. Ale te same restrykcje, ukryte pod hasłami czystego jedzenia czy detoksu, to często te same stare zasady, tylko opakowane w taki płaszczyk moralnej wyższości.
No dobrze, skoro już wiemy, jak głęboki i złożony jest to problem, to czy jest z niego jakieś wyjście? Na szczęście tak. Czas na część piątą, drogi do wolności. Przyjrzyjmy się alternatywom.
Pierwsza z tych dróg to tak zwane jedzenie intuicyjne. O co w tym chodzi? W skrócie o odrzucenie zewnętrznych reguł na rzecz naszej wewnętrznej mądrości. Chodzi o to, by na nowo nauczyć się słuchać sygnałów głodu i sytości, które wysyła nam nasze własne ciało.
Jakie są więc te podstawowe zasady? Po pierwsze, i to może być najtrudniejsze, zapomnij o dietach i ich wszystkich narzędziach. Po drugie, szanuj swój głód jako naturalny biologiczny sygnał. Po trzecie, zawrzyj pokój z jedzeniem, bez podziału na to dobre i złe. I wreszcie, naucz się radzić sobie z emocjami w inny sposób niż poprzez jedzenie.
A teraz coś, co świetnie pokazuje pewną ewolucję w myśleniu. Porównajmy ciało pozytywność i neutralność cielesną. Ruch Body Positivity mówił: musisz kochać swoje ciało. Skupiał się na estetyce, na redefiniowaniu piękna. Ale jego pułapką okazała się presja, by zawsze, ale to zawsze czuć się dobrze ze swoim ciałem. Neutralność cielesna proponuje coś zupełnie innego. Twoja wartość nie zależy od twojego ciała. Przesuwa fokus z tego, jak ciało wygląda, na to, co potrafi.
Więc do czego tak naprawdę dążymy? Jaki jest ten cel ostateczny? Zdrowa relacja z jedzeniem. A co to właściwie znaczy? To jest całkowite przyzwolenie na jedzenie, wsłuchiwanie się w sygnały ciała, neutralne podejście do żywności, bez oceniania i nie używanie jedzenia jako głównego sposobu na radzenie sobie z emocjami.
I to wszystko prowadzi nas do ostatniego, myślę, że bardzo ważnego pytania, które warto sobie zadać. A co jeśli celem nie jest wcale lepsze ciało, tylko lepsza, zdrowsza relacja z tym, które już się ma?